Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone w styczniu, czyli koziorożce i wodniki. Kochani, jest to dla Was rozkład urodzinowy i będziemy wróżyć po wyborze. Są trzy wybory na urodziny. Jeden to kielich, dwa to dzwonek i trzy to kadzielnica. Jeden, dwa, trzy. Wybierasz sobie swój rozkład, wybierając któryś z przedmiotów, a wróżymy z takiego oto tarota, czyli tarot baroku, wersja limitowana, ekskluzywna kolekcja. Przepiękne koszulki i złocone wyglądy. Zapraszam Cię, wybierz sobie swoje czytanie, a będą to przesłania od żywiołów i główne tematy. A ja Wam życzę wszystkiego, co najlepsze. Dokonaj wyboru. Kielich, dzwonek, kadzielnica. Witam tych z Was, co wybrali sobie kielich. Sam wybór prezent, prezentu swojego, bo ten kielich to Twój prezent urodzinowy, symbolizuje, że w tym roku Twoje życie będzie się kierować głęboką intuicją. A kluczowe znaczenie zyskają u Ciebie emocje, czyli one będą bardzo ważne. Uzdrawianie, czyli wszystko, co się wiąże ze zdrowiem, ale też uzdrawianie sytuacji i relacji oraz miłość własna, pokochanie dla siebie. Rozwiniesz się troszeczkę duchowo, może więcej pomedytujesz, może bardziej odkryjesz siebie, przepracujesz pewne sprawy. Poczujesz też intensywną płodność we wszystkich sferach życia. Jest to rok hojności, sukcesu i wewnętrznej transformacji.
Tu wiele się u Ciebie zmieni podejścia do życia ludzi. Dużą rolę będą odgrywać odczucia, uczucia. A to jest też doskonały czas na powiększenie rodziny, oczyszczanie, budowanie. To jest Twój wybór. Oprócz naszego rozkładu, który mamy tutaj, a tu jest troszeczkę prezentów od różnych żywiołów, mamy karty dodatkowe. I przesłanie od bogini dla Ciebie to uzdrawianie, szczególnie wewnętrznego dziecka. Skup swoją uwagę do wnętrza, aby poczuć się całością. Czyli działaj zgodnie z tym, co dla Ciebie dobre, tak byś Ty czuł się dobrze. Jakie energie będą Ci sprzyjać w tym roku? Przebudzenie geniuszu. Będziesz mieć doskonałe pomysły. Słuchaj więc swojej intuicji. Ona będzie Ci mocno podpowiadać. Portal, jaki się dla Ciebie otworzy, to nieznany. Wejdziesz na nieznane ścieżki. Korzystaj z tego, co jest nowe dla Ciebie, czego do tej pory nie wykorzystywałeś w swoim życiu. Rada dla Ciebie: opieka. Opiekuj się przede wszystkim sobą, ale też masz opiekę od sił wyższych. Anioł dla Ciebie, czakra podstawy. Wybieraj wyłącznie pozytywne myśli, kiedy opisujesz swój dom, karierę, finanse czy też siebie, dlatego że Twoje słowa przyciągają to, co mówisz, komunikujesz. No i teraz nasze rozkłady. Zaczniemy od żywiołu ziemi. Jaki prezent otrzymujesz od żywiołu ziemi? Dziewiątkę pucharów. Zrozumienie, że możesz liczyć na siebie, że ty sam jesteś doskonały, że ty potrafisz działać dla siebie. Być może inni mogą cię trochę krytykować lub mówić, co ci odbiło. Tymczasem jest powiedziane, skieruj uwagę do siebie, rób to, co dla ciebie dobre i spokojnie, dasz sobie radę. Żywioł ziemi ci pomoże, ugruntujesz to, co będzie dla ciebie ważne, szczególnie w relacjach czy komunikacji, tak? Oraz uczuciach. Żywioł ziemi. Żywioł ziemi. Chcę ci powiedzieć, że y, poczujesz zew przygody, będziesz mieć propozycje na różne podróże, zwiedzanie. Y, w tobie też rozwinie się taka smykałka do połączenia z naturą, wychodzenia na spacery i tak korzystaj z tego. Żywioł powietrza. Żywioł powietrza mówi o tym, że to będzie czas dla ciebie intensywnego działania. Poznasz nowe kierunki, ruszysz ku temu czemuś nowemu i będziesz działać, co ci przyniesie korzyści. Natomiast żywioł Mieliśmy ziemię, ogień, powietrze, wody. Żywioł wody chce Ci powiedzieć, że to jest czas na oczyszczanie, że pooczyszczasz się. To jest też czas na uzdrawianie siebie, swojej duszy i będziesz mieć ku temu możliwości. A żywioł ducha mówi Ci o tym, piękna karta tu wyszła, kapłana, medytuj. W medytacjach znajdziesz odpowiedzi. Kreuj, proś, a będzie Ci dane. Co będzie dla Ciebie ważne? Właśnie sprawiedliwość. To, żeby być traktowanym sprawiedliwie, ale Ty też sam będziesz innych traktować sprawiedliwie. Co się szykuje w relacjach dla Ciebie? Szóstka mieczy, idą zmiany. Odpuścisz osoby, które Ci do tej pory szkodziły, szkodzą. Zmienisz towarzystwo, może się przeprowadzisz, tak? I tu w relacjach poznasz nowe osoby. Z toksycznych związków nastąpi odejście, ale to będzie Twój świadomy wybór, bo będziesz wiedzieć, czego chcesz i potrzebujesz. W kwestiach finansowych idą takie finanse, które pozwolą Ci na wspieranie kogoś, czy jakichś instytucji charytatywnych, czy też kupowanie czegoś dla siebie, takiego innego niż tylko podstawowe cele. Jest to karta dawania i brania, więc też naucz się przyjmować pomocne dłonie, propozycje. Coś nowego może wyskoczyć i pamiętaj, miałeś iść w nieznane. I twoje samoczucie, król buław, będzie, będziesz mieć dużo sił, dużo werwy, dużo ognia w sobie, ale zwróć też uwagę na huśtawkę nastrojową, na nerwy. Zanim coś powiesz, policz do dziesięciu. I główny prezent urodzinowy dla ciebie to rycerz pucharów, piątka denarów i dziewiątka buław. Pojawi się sprzyjająca okoliczność, która pomoże tobie wyjść z ciężkiej sytuacji, szczególnie jeśli dotyczy to finansów, tak? I złap tą możliwość, jest powiedziane, pojawi się pomocna dłoń. Tam, gdzie były straty, pomału przyjdą zyski, ale trzeba będzie troszkę popracować i pamiętaj, łap te oferty. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i do usłyszenia, kochani, na innych filmach.
Witam serdecznie. Jeszcze raz dla tych, co wybrali sobie ten oto dzwoneczek. Bardzo ładny, notabene zakończony wadżrą. Moi kochani, wybraliście sobie ten dzwoneczek. Ważny będzie dla Was troszeczkę żywioł powietrza, więc może osoby spod znaku powietrza. Kierunek wschód. Nie wiem, co to znaczy, ale tak mi tu przychodzi. I w tym roku Twoje życie będzie zdominowane przez jasną komunikację i sferę intelektu. A wszelkie nowe jakieś wiadomości i plany będą dla Ciebie kluczowe, więc głównie skupisz się na rozmowie, przekazie, głosie, dźwięku. To będzie dla Ciebie. Rozwiniesz się dzięki nowym jakimś pomysłom, ideom, podejmiesz jakieś inspirujące naukowe wyzwania, być może zaczniesz jakieś kursy, szkolenia, coś takiego rozpoczniesz. Rozpoczniesz też jakąś działalność związaną z przekazywaniem wiedzy. Ja rozumiem, że to nie dla wszystkich, bo nie wszyscy to będą robić, ale część z Was. I to będzie się wiązało z dużą zmianą, zmianą w Twoim życiu. Może być to zmiana miejsca, otoczenia, poznanie nowych osób. To jest rok na zawiązywanie nowych, wartościowych kontaktów, budowanie nowej sieci znajomości, zyskiwanie nowej perspektywy. To sobie wybrałeś. Ale też słuchaj, słuchaj tego, co się mówi, co leci w tle, tak? Tego słuchaj, tego dźwięku. Ważne będą dla ciebie rozmowy, przekazy, a nawet i plotki. Pamiętaj, że czasami jest coś przesyłane pocztą pantoflową i to się przyda. Nawet jeśli sam chcesz coś otwierać, puść wici wśród znajomych. Co dla ciebie mają do przekazania żywioły? Żywioł ziemi daje ci prezent siódemka buław. Daje ci prezent pokazania siebie i pokazania swoich idei. Czasami będziesz walczyć być może z wiatrakami, ale jeśli się uprzesz, uda ci się wyegzekwować to, czego pragniesz, tej nowego siebie, tych klientów, ale trzeba będzie troszeczkę poudowadniać swoje racje, mieć odpowiednie, solidne argumenty. Żywioł ognia natomiast niesie ci zyski, zyski finansowe i one przyjdą skądś. To nie będą te, które masz stale na okrągło to samo. To będzie coś nowego. Jakaś nowa, ciekawa oferta, może coś po szkoleniu, może postanowisz otworzyć własną firmę, ewentualnie wprowadzić coś. One przychodzą z zewnątrz, to nie są te stałe zyski. Coś takiego do ciebie żywioł ognia przygania. Czy z tego skorzystasz, zależy od ciebie.
Żywioł wody natomiast daje Ci w prezencie rozwianie tajemnicy. Dowiesz się tego, co było przed Tobą skrywane i postanowisz z tym coś zrobić, tak? Tu takie rzeczy. Albo może odkryjesz coś też, czego, z czego do tej pory nie zdawałeś sobie sprawy. Może wyjdzie jakiś Twój ukryty talent, albo obudzisz swój zmysł. Ci, którzy jeszcze nie mają obudzonej przestrzeni serca, trzeciego oka i tak dalej. To właśnie może się zadziać. Żywioł powietrza natomiast daje Tobie szansę pozbycia się ludzi toksycznych i sytuacji ze swojego życia. Daje Ci, sygnalizuje, że to jest dobry rok na zakończenie tego, co w Twoim życiu jest toksyczne. Żywioł ducha daje Tobie możliwość zakochania się, możliwość stabilizacji, zbudowania solidnego związku, czy też solidnej relacji, ewentualnie właśnie takiej stabilizacji życiowej. Piękna karta, lubię kartę czwórkę buław, bo ona daje solidne podstawy, takie niezruszalne, takie, że wszystko się bardzo dobrze układa. Nie trzeba gnać, nie trzeba żałować. Jest się w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej porze. Ty w tym roku od urodzin do urodzin, Królowa Mieczy, zdobywasz wiedzę i tą wiedzę wykorzystujesz w praktyce. Dużo nowych kursów, szkoleń, może zadbanie też o swoją sylwetkę, kondycję, szczególnie też i psychiczną. I to też nauczenie się i wprowadzanie w życie asertywności. Trochę takie rządzenie, tak? I dla Ciebie mogą być ważne osoby spod znaku żywiołu powietrza właśnie w tym aspekcie. Idziemy dalej. Mamy tutaj, zresztą wychodziło nam przy dzwonku też powietrze. Mamy tutaj relacje i jakieś uczucia, to więc tutaj macie kartę gwiazdy. Wszystko zależy od Ciebie. Los Ci przynosi możliwość spełnienia się w relacjach, w komunikacjach, spotkaniach z innymi ludźmi, z domownikami, ale także i w uczuciach. Twoje finanse gnają do przodu. Król Buław mówi o tym, że pojawi się dużo możliwości na zarobienie. Czy z tego skorzystasz, to zależy od Ciebie. Parcie jest, możliwości są, czy tylko podejmiesz rękawice? Zdrowotnie masz bardzo fajną kartę, szóstka pucharów. Właściwie generalnie czujesz się fantastycznie. Dużą rolę będą odgrywać Twoje wspomnienia, często możesz do nich wracać, ale mogą Cię atakować drobne takie problemy choroby wieku dziecięcego. I główny prezent dla Ciebie to mamy, co my tu mamy? Asa denarów Króla denarów i trójkę buław. No to tak, ruszenie do przodu spraw finansowych i możesz naprawdę dobrze zarobić, znaleźć dobrą pracę, podpisać dobry kontakt, wyjechać gdzieś, przeprowadzić się, zbudować coś, co ci może przynieść zyski. Karty dodatkowe dla ciebie z tej okazji to karta bogini. I tutaj masz oczyszczenie, poddaj się rzece miłości. Więc oczyszczenie, oczyść myśli, oczyść umysł, oczyść ciało i kieruj się w swoich postępowaniach miłością. Energia, jaka będzie Ci sprzyjać, piękne oswobodzenie. Oswobodzisz się z ograniczeń, nauczysz się mówić nie lub tak. Będziesz robić to, czego pragniesz. Oswobadzasz się z kajdan, bo muszę, bo trzeba, bo należy. I zaczynasz robić to, co chcesz. Portal dla Ciebie, jaki się otwiera, to jest end, czyli koniec. Koniec, kończenie rzeczy, które Ci nie służą i wchodzenie na nową ścieżkę życia. Rada dla Ciebie, kieruj się miłością, podążaj za miłością, łap miłość, jaka do Ciebie leci, ale jaka też jest wokół Ciebie. I anioł dla Ciebie, <laughs> wegetarianin, weganin. Świeże ekologiczne owoce i warzywa dają Ci zastrzyk mocnej życiowej energii, która podwyższa Twoją duchową wibrację. Stosuj dużo owoców i warzyw w swojej diecie. To Ci pomoże. Witam teraz tych z Was, którzy wybrali jako prezent na urodziny kadzielnicę. To jest taka sobie ładnie rzeźbiona kadzielniczka, w środku węgielek, ziółka i sobie dymek leci. Moi kochani, co dla Was w związku z tym? Co kadzielnica mówi? Czym żeście się kierowali? Dodam, że ja też jestem ze stycznia i też wybrałam kadzielnicę. Kadzielnica to ogień, więc wszystko, co się wiąże z ogniem, z działaniem, będzie dla Was ważne. Osoby spod żywiołu ognia też będą dla Was w jakiś sposób ważni. I kierunek południe, więc jeśli coś, to kierujcie się na południe, ewentualnie pora roku, pora dnia południe, tak? Kraje południowe, no nie wiem, to mi przychodzi, to to mówię.
Oznacza ta kadzielnica, ten twój wybór, że nadchodzący rok będzie czasem wielkiej pasji, aktywnej zmiany, takiej transformacji i szybkiego działania, w którym kluczowe będzie podążanie za swoją wolą i wewnętrznym ogniem. To będzie dla ciebie idealny moment na oczyszczenie się z tego, co ta stare takie już, co, co ci właściwie szkodzi, ale gdzieś tam jeszcze się ciebie trzyma. I to będzie zainicjowanie śmiałych projektów, które będą wymagać od ciebie energii i odwagi oraz też na publiczne pokazanie swoich talentów, ale też rozwinie się ten jakby twoje publiczne, jeżeli ktoś już coś publikuje, to się mocno to rozwinie. Ten rok przyniesie tobie dużo intensywnych doświadczeń, ale twój entuzjazm i pewność siebie poprowadzą ciebie do sukcesów, do uznania, do liczenia się troszkę z twoją osobą, no szczególnie też właśnie w związkach. Będziesz wiedzieć, że to, co robisz, jest ważne, ale też inni będą liczyć się z twoim zdaniem. Poleci dym zmian. No nie paliłam kadzielnicy, wystarczy, że piecyk głośno chodzi, poleci do was dym zmian, tak? Moi kochani. No i co? I jakie macie teraz dary dodatkowe? Czyli co my tutaj mamy? Karta bogini mówi o tym, płodność. Otrzymuje mądrość, radość i dobrobyt. Czyli słuchaj tej swojej intuicji, będzie ci podpowiadać. Będzie to krok, krok, rok płodności, w której będziesz dużo zmieniać w swoim życiu, a to da ci radość, spełnienie i dobrobyt. Energia jaka będzie, widząc więcej. No, zobaczysz więcej. Ci niektórzy zobaczą to, co do tej pory na co przymykali oczy, ale inni dosłownie zobaczą więcej, połączą się z kosmosem, ze światem, z wszechświatem i polecą do źródła. Możecie mieć jasno przekazy, jasno słyszenie, jasno widzenie i przekazy od przodków. Korzystajcie z tego. Portal, jaki się dla Was otwiera, inny świat. No, będziecie mieć kontakt z innym światem. Czemu tego nie wykorzystać? Z przodkami, z innymi bytami, z innymi ludźmi. W ogóle inny świat się dla ciebie otworzy. Może to być, że zmienisz miejsce zamieszkania, przeprowadzisz się gdzie indziej. Inny świat. Korzystaj z tych możliwości. Jeśli przychodzą oferty, które sugerują tobie, że trzeba będzie zmienić życie, to łap to. Rada dla ciebie: oczarowanie.
To jest to, żeby korzystać z tego, co daje Ci satysfakcję, radość i poczucie spełnienia. A anioł dla Ciebie, bliźniaczy płomień. Odpowiedź na Twoje pytanie wiąże się ze związkiem miłosnym o podłożu duchowym. Tu otrzymasz wiele, więc ci, którzy szukają, mogą otrzymać ten bliźniaczy płomień. A ci, którzy już mają swój bliźniaczy płomień, nastąpi jeszcze pełniejsze połączenie, zrozumienie. Ale Ty też poczujesz jedność z całym wszechświatem. Ok, a teraz przechodzimy do naszego rozkładu. No i co Wam przygotowały żywioły? Żywioł ziemi, dziewiątka buław, wyjście z problemu, otrząśnięcie się z czegoś. No, będzie ciężko, ale znajdziecie rozwiązanie tam, gdzie się najmniej tego spodziewacie. Żywioł ziemi. Żywioł ziemi, chcę Wam powiedzieć, to jest karta dodatkowa w tym tarocie i to jest wiadomości, listy, wiadomości. Żywioł ziemi chce powiedzieć, żeby korzystać z wiadomości, jakie będą przychodzić, rozmawiać, załatwiać wszelkie sprawy związane, które wiążą się z pismami, ale też zapisuj swoje mądrości. Jeżeli masz pomysły na wydrukowanie, nie wiem, książki, jakichś przesłań, kursów, to z tego korzystaj, bo to jest podpowiedź dla Ciebie. Żywioł wody. Żywioł wody mówi dwójka mieczy. Jako prezent mówi rozwiązanie postawi na Twojej drodze taką sytuację w relacjach, gdzie trzeba będzie się zdecydować w te albo we w te. Będzie to ciężka decyzja, ale lepsza taka decyzja już żadna. Jest to możliwość rozwiązania dylematów, które gdzieś są w Twoim sercu. I żywioł powietrza. Żywioł powietrza <laughs> daje Ci kartę diabła. Koniec, jako prezent czytany, więc na pewno nie będzie to nic toksycznego, ale rozprawienie się z nałogami. I to może być. Jeżeli na przykład walczysz z otyłością, chcesz schudnąć, będzie to. Jeżeli walczysz z depresjami, daje Ci możliwość przezwyciężenia depresji. Daje Ci możliwość wygrania z nałogami, tak? Jakie by one nie były, na przykład do słodyczy, do kawy, do y, filmów, do gier, no to to daje tutaj Tobie właśnie możliwość tego rozwiązania tego, tylko trzeba się za to zabrać. Żywioł ducha daje Ci kartę mocy, więc cóż ja tu mogę więcej powiedzieć? Karta mocy mówi o tym, że dostaniesz siłę, możliwości, zasoby, tylko uwierz, a wszechświat pomoże Ci spełnić to, na czym Ci zależy.
Ty w tym roku dziewiątka mieczy, jako prezent czytana, więc koniec z myślami ciężkimi, stopniowo zaczniesz przesypiać noce i stopniowo twoje problemy zaczną się rozwiązywać, ale pomału, stopniowo, tak? Możesz mieć jeszcze jakieś myśli przed snem ciężkie, ale nie warto. Przed snem myślimy o pozytywach, wyobrażamy sobie już rozwiązane sytuacje, dzięki temu łatwiej je manifestujemy w życiu. Komunikacja z innymi, dwójka pucharów, tutaj świetnie się dogadujecie z innymi, naprawdę. Macie dar przekonywania, dar mówienia, ludzie was słuchają, a wy czujecie tą więź. I również w uczuciach, kto szuka, może znaleźć takiego partnera właśnie nie tylko do barabara, riki, tiki, też i do rozmów, takiego z uczuciem i, i w związkach też następuje poprawa, tak? A tam, gdzie było toksycznie, no to eliminujemy, tak? Tu walczymy z tym. Finansami. Z finansami masz trójkę buław, nowy plan wcielany w życie. Jeżeli szukałeś pracy, znajdziesz ją. Może być troszeczkę dalej od twojego miejsca zamieszkania, ale jest szansa na znalezienie. Los ci daje na te twoje urodziny możliwość zadziałania. Może to być własny biznes, może to być całkiem coś nowego, coś, co ci daje możliwość pokonania, dotarcia w te miejsce, do którego chcesz dotrzeć finansowo i zdrowotnie. Piękna karta, karta kochanków, więc tutaj zdrowotnie jest dobrze. Kochasz siebie, lubisz siebie, nie ma depresji, nie ma jakichś ciężkich sytuacji. Przy karcie kochanków to bym też zwróciła uwagę na serducho troszeczkę oraz na sprawy związane z narządami płciowymi. Tak? No i zdrowotnie tutaj, jeżeli chcesz mieć potomstwo, to jest to dobry na to czas. Główne przesłanie dla Ciebie to siódemka kielichów, as mieczy i dziewiątka denarów. Jest powiedziane, że staniesz przed wyborem, wyborem swojej drogi. Będziesz się zastanawiać, w którą stronę pójść. Dokonasz tego wyboru, zrobisz cięcia. Będzie to się wiązało z jakąś zmianą u ciebie, dokształceniem się, douczeniem, ale podpisujesz kontrakt, który daje ci zyski lub kontrakt uczuciowy, tak, który też daje ci zyski wymierne w postaci związku, wspólnego mieszkania, ale to daje też zadowolenie. Możesz czasami czuć się troszeczkę samotnie w głębi siebie, ale to jest tylko dlatego, że sam się chcesz troszeczkę izolować. I podejrzewam, że to wybrało więcej wodników niż koziorożców, bo wodniki mają taką tendencję troszeczkę do izolacji siebie z otoczenia. Tak? Tak to wygląda. Życzę Wam cudowności.
I dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i dajcie znać, jak Wam się podobały Wasze prezenty urodzinowe.
Zadzwoń po prywatne konsultacje pięćset dziewięćdziesiąt dwa osiemset dziewięćdziesiąt cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt.